Siema, ja jestem Turbopati, to kolejny odcinek z Brawl Stars. W tym odcinku jest kolejny odcinek z jeden v jeden. Gram przeciwko Leonard Crow, tutaj macie jego staty i zadymiarzy. No i tutaj jest jeszcze klub, jak chcecie dołączyć. No i dobra, my zaczynamy. Odcinek jest trochę starszy, dlatego tam jest po prostu poziom karnetu na trzydziestym. Lecimy pierwszą rundkę, będzie Brock. Brockiem akurat lubię grać. Trzeba tą rakietę odpalić i walnąć go. Na spokojnie. On gra tym sobie darmowym skinem, który był chyba w tym roku. Najprawdopodobniej, jak pamiętam. Dobra, no. Zaraz go dobiję. Dobra, no i jeszcze przypomnę, chcecie wystąpić w odcinku albo nagrać, no to piszcie w komentarzu wasz I D, czy, czy jakoś tam się zgadamy. No i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapiły was nowe materiały na tym kanale, bo będzie ich więcej. No i live już niedługo, już ogarniam rzeczy, jeszcze muszę pogarnąć naprawdę jeszcze parę rzeczy, bo teraz jest jakby szkoła, tak mniej czasu jest, ale niedługo myślę, że już będzie, tak na dniach, tygodniach będzie. No nie skacz mi tu, bo mnie już tym wnerwiasz. No i dobra. Teraz tutaj sobie leciał. Ach Jezu, ale to, to był po prostu misklik, nie? Dobra. Tylko żeby teraz nie przegrać. No ostatni, no dobra, jest. Tak i tak już chyba winek jest. Na spokojnie. Teraz mu walnę tą rakietą, ale już nie mam. Dobra, to było słabe. No i okej, pierwsza runda wygrana. No i widzimy się w kolejnej rundce. Dobra, zagramy sobie teraz Jessie. Mm. Nie, nie mam jakby planu, jakby go tutaj pokonać. Wziąłem sobie drugi gadżet, żeby go spowolnić. Ale to będzie ciężkie. Już zaraz padnę, nie?
Jak ja strzelam dosłownie w powietrze, nie? On jest już dalej, nie? Ja se strzelę, a może tam nagle się przeteleportuje, nie? Już prawie zginęłabym. On teraz będzie sobie uciekać, żeby się zregenerować i tyle. Życie sobie odnowić, zregenerować, kurde. Coraz mocniejsze słowa idą w odcinkach. Zaraz będzie, że będzie remis, nie? Będzie pół punkta po prostu. No i zaraz padnę. Ucieknę trochę. Skaczę? Nie, dobra. Już myślałam. Dobra, to jest chyba już tego przegrana. Myślę. Nie, on to mnie dojedzie, przecież on będzie walił w to działko. Albo remis mogę spróbować zrobić, po prostu uciekać. dwadzieścia sekund może się jeszcze dużo zdarzyć. Ja cię, jaki ze mnie głupek, naprawdę. Po co podeszłam tam? Po co? Dobra, widzimy się w kolejnej rundce. Rundka na Piperki. Moja ulubiona postać na jeden versus jeden. No i dobra, tu sobie damy gadżet. Gdzie on jest? Dobra, jest ładny strzał, tylko że on mnie zaraz dobije. To już nie będzie fajnie. Ja lubię strzelać naprawdę w powietrze, zauważyłam to. Dobra, no na razie jakoś nam tak słabo idzie. Nie chcę tego tak gadżetu wykorzystywać, nie? I teraz? No i pięknie. jeden zero. Łatwiutko. Będzie teraz tutaj skakał, no to... Dobra, dwa zero. Jak on tu będzie cały czas skakał, no to wygram, nie?
No i okej. Nie no, myślę, że już easy win. Nie ma szans, że mnie pokona już. Dobra, to było słabe. Dobra. I bum. Dobra. Będę tylko tutaj sobie stać i czekać, aż on będzie skakać. O, dobra, pokonał mnie raz. Te gwiazdki mnie cały czas tak mylą, tak patrzę, osiem siedem, kurde, zaraz przegram, nie? No tak naprawdę kille to jest takie mylące. A po prostu to by nie miało sensu na gwiazdki, nie? No bo na przykład jak ja zabijam go trzy razy, on mnie tylko raz i na przykład już ma więcej, albo właśnie już tyle samo, to jest słabe. No ale dobra, dwa jeden. No i ja mu dziękuję, że wystąpił w odcinku. A my widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii i z innych odcinków. Jeszcze wpadajcie do klanu. No ja was żegnam. Siema.